Cześć, z tej strony Germanos, kanał Raczej Konsolowo i dzisiaj chciałbym Was powitać na materiale na gorąco, w którym to będę oglądał Elden Ring. Pojawił się dokładnie dzisiaj jest czwartego listopada i From Software zapowiedziało, że pojawi się dzisiaj i pojawił się <laughs> zresztą e, rozszerzony gameplay z Elden Ringu, pokazując mniej więcej, jak gra radzi sobie w tym otwartym świecie, jak został przeniesiony ten, można powiedzieć, taki wymuskany i dosyć dobrze zbalansowany design działający w zamkniętych lokacjach, w otwartej, pełnej gdzieś tam zagadek lokacji i wyborów. Na Twitterze przeczytałem już jakąś tam pierwszą opinię, że jest to po prostu Dark Souls wrzucone w gameplay z Breath of the Wild. Sam jestem ciekaw, jak to tak naprawdę wypadnie, co zespół Miyazakiego przygotował. Zwiastuny były, prezentowały się super, samo natomiast nie jestem do końca przekonany, czy kupię grę Day One i będę grał w nią od razu od samego początku, no ale zobaczymy. Wiem, że na pewno Bartek mówił o tym, że będzie zdecydowanie grał od pierwszej chwil. Ania pewnie też czuje, więc może i ja się skuszę. No zobaczymy.
PEGI sixteen.
PEGI szesnaście, więc już się zaczyna. A chciałem jeszcze tylko dodać, że ten luty jest napchany, nie?
Hello everyone.
A to na marginesie.
Thank you for taking the time to join us today. In this video, we'll show some footage of our new action R P G, Elden Ring. We hope it helps to convey a little of this title's mood and gameplay.
Mood, tak, no to na pewno. Jaki jest klimacik i atmosfera tego tytułu. Mm.
Elden Ring is set here, in the Lands Between.
Śliczniutko.
This is a site of grace, acting as a place of rest for the player.
Zespół Miyazakiego jest fenomenalny.
Occasionally, grace will manifest rays of guiding light.
Mają taką... Cie... Mm. Wow.
Of course, we're free to choose whether to follow this guidance, or head off to explore in a different direction.
Okej. Okay. Nice. Aha, czyli właśnie o tym mówili, jeśli chodzi o tego Breath of the Wild, tak? Czyli mamy teoretycznie jakiś cel, ale dowolność jest w zupełności eksploracji świata. Coś tu... Wow, ho, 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 ho. Nice. I od razu muza wchodzi. Całą walkę na tym.
No ale kapitalnie jest zrobiony ten smok. Czy to jest chyba wywerna, tak? Żeby tam już teraz nie popełnić faux pas. Smok ma cztery łapy, tak? Nice. Bardzo soulsowe to było takie uderzenie. Mhm. I dobicie. No, mocno soulsami zapachniało.
Hello?
Hello!
Can you hear me? Help me. I'm stuck.
Będzie wrzucę.
Hello?
Ktoś w dzbanie?
Please, anyone?
Nie, to dzban utknął sam w sobie.
Oh, my stars. I'm so happy to see you. I am Alexander, also known as the Iron Fist. And as you can see, I'm stuck here. Please, can you help me out of this?
Okej.
Put those doubts to rest. I'll be just fine.
Trzeba go po prostu pieprznąć, tak?
I'm very well trained. Give it your all, I say.
Myślałem, że w tej dziurze coś tam jest, jakieś przejście czy coś.
Ah, well played, good sir.
No tak, From Software, gadający dzbanek.
Well played. Though that mighty wallop of yours almost spelt the end of me. <laughs> Ah.
<laughs> Okej. Uuu, fu, fu, fu. Wow. Tak jak mówiłem, cholera, ten zespół From Software naprawdę ma tak fantastyczną wizję i kreatywność i
The map can prove useful when exploring the world and is populated by acquiring map fragments.
bardzo ładna mapa. O, znaczniki można dawać.
We can use markers to customize the map, such as setting reminders for the location of crafting materials or dangerous enemies.
Uwielbiam tego rodzaju rzeczy. W Hollow Knightie strasznie mi się podobało, że mogę sobie na mapie pozaznaczać według woli jakieś miejsca interesujące, czy gdzie na mnie coś czeka. To było super.
Beacons can also be placed to help with orientation. Beacons placed on the map appear in the world.
Ale ładnie wygląda ten beacon. Tam taki słup światła. No to jest ta wyrzutnia, to było w tam zwiastunie.
Spirit springs can be used while on horseback to launch high into the air.
Jesus, jak to dobrze wygląda.
This allows for stress-free traversal of areas with a great deal of verticality.
Strasznie mocny tytuł na to, żeby wychodził dokładnie w tym samym miesiącu, kiedy Horizon.
Błyskawice z Sekiro, z ostatniej walki. Co to? O, lornetkę można sobie wyciągnąć.
The carriage over there is carrying treasure, an opportunity too good to pass up.
A to co, stealth będzie? I skradanie?
We'll prepare for combat with some item crafting, using materials found in the world.
No, pewnie po prostu taki bardzo okrojony stealth. A jedno, o, nawet kucanie jest, czyli jakieś tam skradanie się jest. Żeby cię przeciwnicy nie słyszeli. Okej.
Enemy stance can be broken with heavy strikes, such as when attacking from above.
Mhm. I teraz już pójdzie do karocy, a nie jeszcze tutaj jest jakiś przeciwnik.
A variety of unique attacks can also be interchanged between weapons.
Jesus, są jakieś takie teleporty. Dużo mocy pokazują jakieś. Tam na, wtedy jak jechali na konie, to też jakimiś tam magię strzelającymi kuleczkami i innymi projectilami było pokazywali.
In more perilous situations, we can summon spirits to assist us in battle.
Okej. To ciekawe.
Spirits vary greatly in type, so we look forward to players experimenting and finding their personal favorites.
Mhm. Wygląda na to, że będzie gra promować raczej bycie agresywnym. Przynajmniej po tych kilku tam tych zauważyłem. O, i jest przywoływanie innych graczy.
Online multiplayer can also be enjoyed with players from other worlds, from cooperative to P V P and invasions.
Mhm. O, ale ślicznie te drzewka wyglądają jesienne. Mhm. Bardzo fajne.
Deadly creatures stalk this forest, so we'll use stealth to avoid detection.
Mhm. Można przejść, tak? W takim razie przez jakiś tam region, nie będąc zupełnie zauważonym. Wszystko na stealthie. No, ciekawe. Pewnie tu za... O właśnie, <laughs> chciałem powiedzieć, że
We've come across a boss guarding this area.
wygląda na to, że za chwilę tu będzie jakiś boss.
We'll take it on with the help of our co-op partner.
No, to jest fajny czar. No i właśnie dlatego... <laughs> Kamehameha. Podoba mi się to, jak na tym materiale na razie jest tak, że pokazują trochę akcji i spokojny klimat. Akcji i spokojny klimat. Właśnie chyba, żeby zaznaczyć, jaka ta gra będzie wyglądała, że będzie to oczywiście wymagająca gra R P G akcji, ale że będą też momenty takiej melancholijnej eksploracji. Przynajmniej tak to na chwilę obecną rozumiem. Tradycyjnie powolne otwieranie drzwi. To stało się takim klasykiem również.
Catacombs, caves, mines, and other dungeons can be found while out exploring the world.
Mhm. Czyli to będzie pełniło rolę tych shrine'ów z Zeldy.
These dungeons each hold their own secrets, from hidden treasures to fearsome bosses.
Mhm. O, sorki. Późna godzina, człowiek zmęczony. No tak. Ściana. <laughs> Ale zrobił pozę, ja cię kręcę, ten gościu. A to będzie mimik. Nie. Szkoda, że nie jest pokazane, co tam też dostali. Będzie jakiś element fabularny. Mhm.
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melanie.
Czy to jest ten sam głos, który podkładał w Demon's Soulsach tej dziewczynie z dziwnymi bliznami na twarzy?
I offer you an accord.
Hmm, ciekawe, czy to się dzieje w jakimś uniwersum. W świecie Soulsów, czy, czy, czy Demon Soulsów.
We've reached Stormveil Castle, a large-scale dungeon which connects seamlessly with the surrounding Limgrave region.
Wow. Wow, jak to wygląda w ogóle. Jestem pod wrażeniem. Choć nie grałem jeszcze w Demon's Soulsy. Mam kupione, a jeszcze nie zagrałem. Znaczy grałem w pierwowzór, nie, nie ograłem tej wersji z P S pięć. Podobno też całkiem dobrze wyglądała.
You, you're, you're tarnished, aren't you? I would advise against taking the main gate into the castle. It's tightly guarded by hardened old hands.
Mhm.
Oh, try the opening right here. The guards don't know about it. You'll breach the castle undetected.
Teraz czy mu ufać? A, no tak będzie pytanie.
Fair enough. You certainly don't have to trust me. Well, if you must go through the gates, I'll signal them to open.
Mhm.
But of course, I'd advise against it.
I teraz gracz mu ten, tak? Czym chce? Czyli idą do głównej bramy.
The gates! Open the gate!
Tam zaraz coś z góry zbiegnie, co ma. Level pięćset. No okej, to dlatego nie, pora-, nie radził nam, żeby iść główną bramą.
The main route seems risky, so we'll try entering through a back way.
Mhm. Jesus Christ. <laughs> Fajne są te moce. Mhm. Dużo pokazuje jakichś zdolności, mocy i tak dalej.
Extra care should be taken when moving through dungeons, as visibility and terrain differ from when in the open.
O, spadło ciało, ładnie.
We hope players enjoy getting a feel for the different types of areas and coming up with suitable strategies for each.
O, właśnie chciałem powiedzieć, zaraz coś go zaskoczy. Be, coś tam. Czy to są... Tak, to wyglądało na jakieś szczątki ludzkie. Ręce, nogi. Brr. Mm. Po gzymsikach można chodzić. Tu jakiś dachu, tam otwarcie okno. Faktycznie, lokacje są bardzo bogate.
Dungeons are complex and multi-layered, meaning they can be tackled from a number of routes.
Mhm. No tak. O, kapelusznik jest.
Ah, nice to meet you. The pleasure's mine. Roger's the name. A sorcerer, as uh, you might have guessed. I'm looking for a little something here in the castle. When I'm not hot-footing it from the troops, that is. But enough about me. What are you doing here in Stormveil Castle? This place is bristling with tarnished hunters, you know. They sacrifice our kind for grafting. Not exactly a place I'd stroll into without a purpose in mind.
Coś tam się chyba pojawiło z U I. O, jest parowanie. Bardzo wyraźnie był widoczny teraz system parowania. Okej. A no, budowa lokacji na pewno zyskała, jeśli chodzi o kreatywność i możliwości, bo bym poszedł po prostu schodami w dół, a ten przeskoczył przez murek, zrobił co trzeba.
In this next boss fight, we challenge one of the demigods, ruler of Stormveil, Godrick the Golden.
O, pokażę teraz jakąś walkę z, z bossem pewnie większą. No dobra, co tutaj pokażcie.
Mighty dragon, thou art a true-born heir. Lend me thy strength, O kindred. Deliver me unto greater heights.
Mhm.
Well,
Złota aksa.
A lowly tarnished.
Chciałem powiedzieć, że ma sześć palców u ręki i to jest dosyć dziwne, ale tutaj jest trochę więcej rzeczy dziwnych.
I am the Lord of all that is golden.
Hmm. Idzie grubasek. Mhm. Mhm. No, no. O, przywdział chyba tą głowę smoka jako ramię. Aha. Ale ma zasięg tych swoich ciosów, ja cię kręcę. No, z tego się już chyba nie wykaraska.
Thank you for watching.
Ale szybko to minęło.
This was just a brief introduction to Elden Ring's fundamentals.
Eee.
More details will be revealed at a later date.
No tak, to były takie fundamenty pokazane.
There's not long to go now before release.
Mhm.
In the meantime, we greatly appreciate your continued support.
The Tarnished will soon return.
Okej, teraz jeszcze zwiastun, tak? A ten już chyba był, albo to jest nowy. Jakoś kojarzę te scenki już.
Someone must extinguish thy flame.
They will fight, and they will die. For how else is a champion to be born?
No, zrobili smaka. Kurde, naprawdę ten luty to będzie napchany. Zarówno ten Horizon, jak i to. Zaraz chwilkę później, tak naprawdę było w marcu z Gran Turismo. Ale ładna statuetka, już ją widziałem na tym, na Twitterze, ale wygląda super.
Uuu, a tu taka replika hełmu, nice, nice. Bardzo ładnie. Um, no dobrze, no to w takim razie niech sobie lecą już tutaj teraz te Standard Deluxe Edition, a ja już się przełączę i tak na sam koniec to faktycznie chyba mi udowodnili to, że jest są w stanie przenieść ten design świata Dark Soulsowy, taki skomansowany i wymuskany w otwarty świat. I faktycznie ten, druga sprawa, ten komentarz, który przeczytałem w sieci, że jest to Zelda Breath of the Wild umieszczona w atmosferze i klimacie Dark Soulsów, również się sprawdza. Jest duży świat, bez znaczników, bez znajdziek, Halo Ubisoft i z minimalną ilością tak jakby informacji, czy, czy, czy tych, tych elementów, które nas pchają do przodu, czy mają nas skierować po prostu w dane miejsce, tak? Więc super to się zapowiada. No i co, mam jeszcze trochę czasu, żeby się namyśleć, może jak Bartek będzie grał i dojdziemy do, do tego, że fajnie by było zagrać to w koopie, to może wtedy bym, bym zakupił. Natomiast na chwilę obecną wydajcie znać, co sądzicie o tym pokazie Elden Ring, czy czekacie, czy was to zachęciło do kupna, czy od początku wiedzieliście, że kupicie, więc nie potrzebowaliście go. Dajcie też znać o samym materiale, jak wam się podobał i zachęcam was do słuchania odcinka nowego, który dzisiaj się akurat pojawił, raczej konsolowo Gamecastu. Zwiększyliśmy naszą ekipę nagrywających do trzech osób, a więcej już dowiecie się z samego odcinka, więc wydaje mi się, że to by było tyle. To trzymajcie się, na razie zaglądajcie na kanał regularnie. Pa, pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta.